Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Projekt Venox. Pora zakończyć temat, bo wydaje mi się, że ciągnięcie tego dalej nie ma najmniejszego sensu z jednej prostej przyczyny. A przyczyna jest taka, że po prostu wszystko widać jak na dłoni i nie ma sensu dalej po prostu sprawdzać. Masternody wygrały, za chwilę to wszystko zobaczycie. Ale zanim Wam to pokażę, to chciałem tylko powiedzieć, że wróciłem z InvestCavsów i wracam na ostro do działania na YouTubie. Także <clears throat> tak to wygląda. Przejdźmy może teraz już sobie do pokazania Wam, jak to wszystko wygląda. Czyli macie dwa portfele. Na Masternodzie macie 10 996, prawie 997 Venoxów. Na Proof of Stake'u macie 10 781 Venoxów, więc różnica jest drastyczna. Tu jak widzicie, <clears throat> już tutaj się, tu się tylko stake'uje, tu się masternoduje i stake'uje. 612 tych monet jest, można sprawdzić z poprzednim obrazkiem. I żeby nie przeciągać jakoś specjalnie, tak to wygląda. Poprzednie stejki i poprzednio jeszcze było w miarę równo, ale teraz już zasadnicza różnica, czyli 401 dla Masternoda obecnie, 186 dla Proof of Stake'a, co przekłada się na taki zysk. Pamiętajcie, że minęło, nie wiem, około miesiąca czasu, z tego co się orientuję, musiałbym to sprawdzić, to jest 10%, czyli całkiem nieźle. Oczywiście jest to zysk w coinach, trzeba by było jeszcze sprawdzać wartość coina, ale biorąc pod uwagę, że to jest zysk, to ten Masternode i Proof of Stake Venoxa może dawać całkiem niezłe rezultaty. Ostatnio Venox troszeczkę się ruszył i troszeczkę, troszeczkę zaczął coś tam działać, także jest szansa, że projekt zacznie się rozwijać. Ma się pojawić kasyno na Discordzie Venoxa, zalinkuję go Wam pod spodem. Pojawił się nawet dział Last Updated, czyli co się tam dzieje na bieżąco. No jeszcze fajnie było, jakby może kod na GitHubie wrzucali. No i właściwie z mojej strony to tyle, czyli widzicie już, że tak naprawdę Masternode jednak daje, nie daje co prawda dwa razy więcej niż dawał, co widać na tym ekranie, 9, prawie 10% w stosunku do 8, więc Proof of Stake też całkiem nieźle działa. Jakie są zalety Proof of Stake'a? Nie potrzebujecie zewnętrznego IP, możecie to tak de facto nawet na komputerze domowym. W każdym razie jest co jest, wyszło jak wyszło, nie ma sensu się na tym rozwodzić. Trzeba będzie zająć się kolejnym projektem. Tutaj uchylę rąbka tajemnicy trochę. Prosiliście mnie o to, żebym zrobił, jak wygląda sprawa postawienia Masternoda na Raspberry Pi. Czy to się da, czy się nie da.
Więc kolejny projekt w Mike's Workshopie, jeden z kolejnych projektów, bo oczywiście będzie ich więcej, będzie właśnie na temat postawienia Masternoda na Raspberry Pi. Zobaczymy, czy się uda, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście muszę zagadać z moim operatorem, na pewno nie zrobię tego w domu, bo potrzebuję publicznego adresu IP, a to jestem w stanie wyrwać od mojego operatora, także nie będzie problemu. Jeżeli macie jakieś pomysły kolejne na serię, ewentualnie rzeczy, które miałbym przetestować, bo oczywiście powróciły researche, researche będą już raz w tygodniu, na warsztacie w tej chwili jest SingularityNet, to oczywiście piszcie w komentarzach, piszcie do mnie maile, możecie mnie złapać. Możecie mnie złapać na Telegramie, możecie mnie złapać na Discordzie oczywiście. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, trzymajcie się, do następnego razu.